Cześć, dzień dobry, ja się nazywam Paulina Palian, dla znajomych Poli, a mój hashtag to PalianSHOW, tak jak od mojego nazwiska, Palian. I dzisiaj nagrywam dla Was z Austrii. Mordka mi się cieszy, dlatego że jest absolutnie przepięknie. I co? Z tego miejsca będę właśnie nagrywać 16 kwietnia Buszujące w Duchowości. Te, które mnie obserwują, wiecie dobrze, że od pewnego czasu nagrywam razem z Zuzą Tehanu, znaną również jako Yavenirie, różnego rodzaju materiały duchowe. No i przyszła pora na to, żeby to skondensować i <laughs> uprawomocnić i stworzyć z tego coś, gdzie będziemy się, platformę, gdzie będziemy się dzielić naszymi bieżącymi przemyśleniami, spostrzeżeniami na temat tego, co się dzieje w nas i dookoła nas. Łączymy dwie bardzo różne ścieżki duchowe, a raczej każda osobiście swoją ścieżkę ma również mocno poprzeplataną. Tak krótko o mnie. O co chodzi i dlaczego duchowość? Dlatego, że w dużej pigułce, w dużym skrócie, miałam 14 lat, kiedy zostałam zmuszona do tak zwanego bierzmowania, co poczułam bardzo mocno i właściwie tego samego dnia postanowiłam, że nie będę brała udziału więcej w takich przedsięwzięciach i Kościół katolicki, przede wszystkim tak jak był wtedy w latach 90. sprzedawany mi, upychany we mnie w Polsce, kompletnie we mnie nie gra. I właściwie od tamtego czasu do, powiedzmy sobie, czasu, kiedy wyemigrowałam do Wielkiej Brytanii, <clears throat> tak na dobre, czyli 2008-2009, i gdzie poznałam praktykę buddyzmu Nichiren Daishonin. To jest ta buddyjska, japońska odnoga, która czantuje Nam Myoho Renge Kyo. Do tego czasu, czyli 2000, jak miałam 14 lat, 2008 już nie umiem liczyć. <laughs> W każdym razie, no, naście lat w tak zwanym ateizmie. I ze względów tak zwanych duchowych u mnie w życiu właściwie nie działo się dużo. Działo się bardzo dużo we mnie, ale byłam zdana sobie sama na ten los, że tak powiem. No i borykałam się i z nerwicą, i z depresją. <clears throat> I co? I wtedy przyszedł 2008-2009 rok. Poznałam fantastycznych ludzi w Londynie i po prostu byłam zaciekawiona, jak oni to robią, że żyją tak, jak żyją. Chciałam poznać ten sekret. I tak dowiedziałam się o Nam Myoho Renge Kyo i dowiedziałam się o buddyzmie Nichiren Daishonin. No i zaczęłam czantować. Czantowanie, jak opowiadam moim znajomym, to jest jak układanie myśli, zwłaszcza tych nerwicowych, w pudełka, a potem te pudełka układanie w odpowiednie miejsce na półkach w jednej głowie, która jest jakby szafą. Przynajmniej tak ja sobie to tłumaczyłam i tak mi to spasowało. Natomiast w 2013 roku, czyli 10 lat temu, znajoma poleciła mi jechać do Nowego Kawkowa, do Tu i Teraz i tam Norbert Kulesza poprowadził medytacje dynamiczne. No i to dopiero było jakby dla mnie wyskocznią W duchowość, której głębokość, której do tej pory jeszcze nie miałam okazji zaznać. No i co? Od tamtego czasu do mojego wyjazdu do Indii, sorry, czyli 2020, praktykowałam, coś tam pokazywałam innym ludziom, zwłaszcza dziewczynom, jak robiłyśmy podróże w głąb siebie. Ale właściwie wiedziałam, że bardzo mi podpowiada i odpowiada ta technika, natomiast nie czułam takiego powołania, żeby zajmować się tylko tym. No i co? Pojechałam do Indii, trafiłam do Oshodham, to jest koło New Delhi i tam w Oshodham poznałam ludzi, którzy mi powiedzieli: dziewczyno, musisz wrócić do Europy i nauczać, uczyć innych ludzi medytacji dynamicznych i dzielić się tym dobrem. No i to zaczęłam robić. Pomimo tego, że był lockdown i pomimo tego, co się działo w Europie, przez ścieżki internetowe i gdzie tylko mogłam, w komunie niemieckiej, w której żyłam, tam praktykowałam razem z ludźmi, którzy mieli ochotę otworzyć się na medytacje dynamiczne. No i co? Do tego chyba było jeszcze bardzo dużo rzeczy. Teraz mi przychodzi Abraham, teraz mi przychodzi Byron Katie, JoannaMacy i radykalna ekologia. Dużo tych ścieżek, do których wsadzam sobie leciutko palec i jak do wody i sprawdzam temperaturę, sprawdzam, czy mi to pasuje. Kręgi kobiet, moc kobiet, samouzdrawianie. <laughs> Więc no, zobaczymy, jak to będzie z Zuzką tym razem. Jak wiecie, Yavenirie pracuję z praktyką magiczną i z czarostwem. No i jestem bardzo ciekawa, między innymi, bo nie tylko, jestem bardzo ciekawa, co z tego miksu Palian i Yavenirie wyjdzie. Dlatego serdecznie zapraszam Was, mam nadzieję, że internet będzie działać bez zarzutu, 16 kwietnia i będziemy się spotykać, postaramy się spotykać regularnie co trzecią niedzielę miesiąca? Trzecią niedzielę miesiąca? Tak to się mówi? <laughs> Pewnie będzie dużo pongliszu, ale co? Mam nadzieję, że zrozumiemy się ponad podziałami i zrozumiemy się ponad kabelkami. Zapraszam Was na grupę facebookową Kobieta Spełniona Kobietą Spełnioną i Instagram Palian po polsku. Do zobaczenia. Buszujące w duchowości Palian i Yavenirie 16 kwietnia.